Indeksy wraz z czerwcową serią kontraktów według technik Fibonacciego. Witam Państwa standardowo we wtorek 24 maja. Indeks WIG20, jak zwykle skala tygodniowa. No i tutaj niezmiennie tym punktem odniesienia pozostaje na razie obrona z naruszeniem strefy 1702-1719, strefy wytyczonej, jak pamiętamy, w oparciu o średnioterminowe zniesienie 61,8. A bykom udało się tutaj przejąć inicjatywę, pokonać pierwszy lokalny opór techniczny. No i w tej chwili, na co chciałbym dzisiaj zwrócić szczególną uwagę, indeks zbliża się do niezwykle charakterystycznego klastra podażowego 1845-1863. Jeszcze nie tak dawno ta strefa funkcjonowała jako wyraźnie respektowane przez rynek wsparcie techniczne. Potem wybicie tego węzła, no a w tej chwili przy pomocy techniki grupowania zniesień możemy strefę wzmocnić w postaci dwóch kluczowych zniesień 23,6, 38,2. Pozostaje kwestia tutaj cały czas tej zasady zmiany biegunów. No, siłą rzeczy trudno tak naprawdę wyobrazić sobie bardziej wiarygodny opór techniczny i niejako z założenia trzeba po prostu liczyć się z możliwością wzrostu presji podażowej w tym analizowanym przedziale cenowym. Pokonanie z kolei takiego oporu, no to dość przełomowy jednak sygnał techniczny na WIG-20, pokazujący coraz większą determinację kupujących. No i to oczywiście trzeba by było powiązać z dość spektakularną obroną ważnego wsparcia 1702-1719 i zapowiadałoby to wówczas możliwość rozwinięcia się kolejnej podfali wzrostowej. Ale w pierwszej kolejności oczywiście by można było przejść, mówiąc w cudzysłowie, na ten wariant trochę bardziej optymistyczny, no to w trwały sposób popyt musiałby poradzić sobie z oporem 1845,63. Kontrakty, i tu przechodzimy na wykres w skali 60-minutowej. Podobnie istotna zapora podażowa 1855-1865. To, czego dowiadujemy się z wykresu intradayowego, to na przykład fakt, że w wymienionym 10-punktowym korytarzu cenowym grupują się również projekcje takiej lokalnej intradayowej formacji A, B, C, D. Jest tutaj spełniona zależność pomiędzy ruchem AB i CD, którą możemy wyrazić przy pomocy współczynnika 0,618. Strefa ważna, wytyczona na bazie horyzontu dziennego. No i w tym kontekście ja Generalnie uważam, że w tak charakterystycznym przedziale cenowym no niejako z założenia trzeba liczyć się z możliwością wywierania przez podaż większej presji. Natomiast negacja układu ABCD, pokonanie oporu 55-65, no to bardzo pozytywny sygnał uwiarygadniający od razu cały ten ruch zapoczątkowany tutaj z poziomu 1654. Na razie aż tak optymistyczny scenariusz nam się nie realizuje. W ogóle jeszcze nie doszło do konfrontacji w przedziale 55-65. Wczoraj zniesienie 113% wygenerowane na bazie pokazywanego ruchu spadkowego, poziom 1842. To zniesienie okazało się istotne, nieprzypadkowy, był to nieprzypadkowy rejon cenowy, lokalny opór techniczny. Nie udało się pokonać. Natomiast na razie jest respektowana strefa 1814-1819, lokalne wsparcie, wzmocnienie w postaci tej dolnej linii kanału. Przełamanie tego wsparcia to duża szansa na test kolejnego zgrupowania 1793-1797. Natomiast bazowa, kluczowa zapora popytowa w ujęciu krótkoterminowym, no to z pewnością strefa 1764-1769. Przede wszystkim wytyczona na bazie 38,2 i zniesienia 88,6, ale dodatkowo pojawia nam się element symetrii, czyli wówczas wykreowany ruch spadkowy byłby identyczny jak poprzedniej korekty spadkowej. Dochodzi dolna linia kanału, czerwona median line, gdzieś te linie w pobliżu się tutaj przecinają. No, trudno też wyobrazić sobie silniejszy klaster, w tym przypadku popytowy FIBO. Więc skoro przy pomocy analizy technicznej jesteśmy w stanie tak charakterystyczny węzeł, czy też ogólnie rejon cenowy tutaj wytyczyć, wyznaczyć jako właśnie potencjalnie istotną zaporę popytową, no to przełamanie wsparcia już byłoby ewidentnie takim argumentem dla podaży. Więc na ten przedział zwracam uwagę. No i oczywiście ten wspominany na samym początku klaster podażowy 1855-65, nasz punkt odniesienia, jeśli chodzi w tej chwili o takie liczące się opory techniczne, zapory podażowe na czerwcowej serii kontraktów. Indeks DAX. Nie zmienia się na razie sytuacja, więc wszystko to, co mówiłem tydzień temu, tutaj pozostaje z taką aktualną narracją. No przede wszystkim tu z kolei tym punktem odniesienia jest naruszone w niewielkim stopniu wsparcie 13580, 13682. Ruch spadkowy wytracił swój impet dokładnie na zniesieniu 61,8, 13390. No pokonanie takiego zniesienia, które możemy teraz sobie traktować jako filtr cenowy dla wymienionego wsparcia FIBO, No, wygenerowałoby według mnie sygnał słabości. Wykres moglibyśmy wtedy zacząć analizować pod kątem układu A, B, C, D. Na razie do momentu utrzymywania się indeksu ponad właśnie przedziałem 13 580, 13 682 przewagę w moim odczuciu posiada obóz byków, ale to kropką nad i byłoby tutaj wybicie pojedynczego zniesienia 61,8, czyli znanego nam już pułapu poziomu cenowego 14 335. Gdyby ten warunek udało się spełnić, w moim odczuciu popyt otworzyłby sobie tutaj drogę do 14 795, 14 845, czyli też już wielokrotnie eksponowanej przeze mnie średnioterminowej zapory podażowej na indeksie niemieckim. Indeks S&P, no tu niejako z założenia trzeba powrócić do sesji piątkowej z minionego tygodnia. No, spektakularna tak naprawdę obrona strefy 3792, 3820, która nastąpiła w ostatniej godzinie handlu. Ten cień ukształtował się w trakcie ostatniej godziny piątkowego handlu, bo do pewnego momentu no, nie wyglądało to najlepiej. Podaż ewidentnie przejęła inicjatywę w piątek, no ale sentyment odwrócił się w ostatnim fragmencie piątkowych notowań, w efekcie czego no, mamy jakby potwierdzenie płynące z rynku, że strefa 3792, 3820 naprawdę pełni nieprzypadkową rolę, a jest to węzeł Dinapolego, czyli 38,2, 61,8, 161,8. Ważny przedział cenowy. Wspominałem tydzień temu, również 2 tygodnie temu, że spośród dwóch przedziałów cenowych 3930, 45, gdzie mieliśmy AB równa się CD i strefy 3792, 3820, właśnie ten ostatni według mnie plasuje się wyżej w hierarchii ważności. Na razie podtrzymuję taką opinię, no tym bardziej, że rynek tutaj zareagował. Więc w tym kontekście dopiero wybicie tak charakterystycznego węzła no, wygenerowałoby nam jednak średnioterminowy sygnał słabości. No i krótka informacja, że kolejny adekwatny przedział to dopiero 3505, 3553 i pokazuje nowy element, gdzie cały czas możemy rozpatrywać wykres pod kątem układu A, B, C, D, ale już w tym momencie z zależnością 1,618 AB równa się CD. Co to dokładnie znaczy? No jeśli długość fali AB pomnożylibyśmy przez 1,618, no to otrzymamy mniej więcej projekcję, która wypada w pobliżu 3505, 3553. Kolejny bardzo ciekawy przedział, bo i uzyskujemy ten klaster w oparciu o projekcję układu ABCD, a także technikę grupowania zniesień, no bo dokładnie tutaj wypada zniesienie 50%, zniesienie 78,6.
No ale na razie trzeba niejako z założenia tutaj obserwować rynek w rejonie 3792, 3820, a także pierwszej liczącej się według mnie i możliwej do skonstruowania zapory podażowej 3997, 4005. I na ten przedział również chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę. No właśnie chociażby z tej racji, że jest to pierwszy kluczowy opór wytyczony na bazie 18,6 i 23,6. Więc no, tutaj też narracja jest prosta. Bardzo często takie prawidłowości pojawiają się na rynku, że w momencie obrony ważnego wsparcia i pokonania pierwszego możliwego do skonstruowania oporu FIBO, po prostu rynek się umacnia i mamy możliwość, czy też mamy do czynienia z opcją po prostu kontynuacji wzrostowego w tym przypadku ruchu odreagowującego. Jeśli taki scenariusz by się nam zrealizował, trzeba by było automatycznie spojrzeć na znany nam już przedział 4113, 4126, to jest następny w kolejności węzeł FIBO, zasada zmiany biegunów, no, charakterystyczny obszar cenowy, gdzie między innymi wypada 38,2 ostatniej podfali spadkowej. Ciekawa bardzo sytuacja na S&P, ale brakuje w tej chwili jeszcze tej kropki nad i w postaci wybicia pierwszego oporu Fibonacciego. Na indeksie Nasdaq mamy do czynienia tak naprawdę z analogiczną sytuacją, no może mniej precyzyjnie, mniej poprawnie tutaj działa ten węzeł 11360, 11425. No niemniej jednak jest rejon respektowany przez rynek. I choć Nasdaq jest cały czas tym indeksem relatywnie słabszym w kontekście indeksu S&P, więc tu jeszcze daleka droga do tego, by pokonać pierwszy opór FIBO, czyli 11791, 11887 wytyczony na bazie 14,6 i zniesienia 23,6. Ciekawy klaster podażowy, pokonanie takiego oporu no, powinno być tym elementem, takim bodźcem dla rynku wzmacniającym stronę popytową. Natomiast obraz techniczny indeksu Nasdaq pogorszyłby się, gdyby konsekwentnie wydarzenia zaczęły nam się rozgrywać poniżej bronionego na razie węzła popytowego 11360, 11425. Kolejny adekwatny przedział cenowy to dopiero 10 039, 10 291, gdzie tą bazą jest zniesienie 61,8 całej tej ostatniej hossy. Dziękuję bardzo.